Kolejne doniesienia o skuteczności ziół w terapii SIBO. Dzisiaj porozmawiamy sobie o liściu oliwnym. Z tej strony Michał Andrulewicz, dietetyk kliniczny, społeczność Opanuj SIBO. Kłaniam się i lecimy z tematem. Drzewa oliwne, a konkretnie oliwka europejska, czyli jedno z najbardziej szlachetnych drzew owocowych, symbolizujące historycznie pokój, zwycięstwo, długowieczność oraz mądrość. W starożytnej Grecji gałązki oliwne były wręczane zwycięzcom Igrzysk Olimpijskich, zdobiły królów oraz mitologicznych bogów greckich. W Biblii natomiast była to druga najczęściej wspominana roślina. Z kolei dzisiaj doceniamy ją przede wszystkim ze względu na walory konsumenckie oraz właściwości zdrowotne, spożywając na przykład oliwki czy oliwę z oliwek. I tak po wielu latach historii doszło wreszcie do tego, że opublikowano niedawno pierwsze badanie dotyczące skuteczności herbaty z liści oliwnych w terapii SIBO. Jednak zanim przejdziemy do szczegółów, to lekkie wprowadzenie. Rozmawiając o oliwce europejskiej, rozróżniamy tak naprawdę trzy główne surowce. Są to oliwki, jest to oliwa z oliwek oraz są to liście drzewa oliwnego. Produkty te naturalnie różnią się od siebie składem oraz zawartością polifenoli oraz chociażby profilem kwasów tłuszczowych, przez co siłą rzeczy wykazują trochę inne właściwości prozdrowotne. I tak na przykład oliwa z oliwek jest bogata w jednonienasycone kwasy tłuszczowe oraz polifenole takie jak tyrozol czy oleokantal, a jej spożycie będzie wiązać się przede wszystkim z działaniem przeciwzapalnym oraz ochronnym na układ sercowo-naczyniowy. Generalnie w praktyce takim dobrym tipem jest spożywanie około 20 gramów dobrej jakości oliwy z oliwek dziennie, właśnie pod kątem wpływu ochronnego na układ sercowo-naczyniowy oraz gospodarkę lipidową. Liście oliwne mają z kolei już większą zawartość polifenoli niż oliwa i są bogate przede wszystkim w oleuropeinę, która można powiedzieć, że wykazuje już działanie takie bardziej farmakologiczne i poza typowo działaniem przeciwzapalnym oraz antyoksydacyjnym może również obniżać ciśnienie tętnicze czy chociażby stężenia glukozy we krwi, a także wykazuje działanie przeciwdrobnoustrojowe oraz może korzystnie modulować mikrobiotę jelitową. Czyli w takim dużym skrócie można powiedzieć, że oliwa z oliwek to jest taki składnik bardziej żywieniowy, ogólnie prozdrowotny, natomiast liście drzewa oliwnego ma już taki bardziej charakter farmakologiczny. Wracając do naszego badania, oceniono w nim, jaki wpływ będzie miało spożywanie herbaty z liści oliwnych na objawy pacjentów zmagających się z SIBO. W tym celu 49 pacjentów z SIBO zdiagnozowanym na podstawie testu oddechowego z glukozą podzielono na dwie grupy. Pierwsza grupa miała spożywać herbatę sporządzoną z 1,7 g proszku pochodzącego z liści oliwnych dwa razy dziennie przez 2 miesiące, natomiast druga grupa stanowiła grupę kontrolną i nie stosowała żadnej interwencji. Po 2 miesiącach oceniano objawy oraz wykonano kontrolny test oddechowy.
Jakie były wyniki? W grupie spożywającej herbatę nasilenie objawów ocenianych na podstawie skali GSRS zmniejszyło się z 19 punktów do 6,8. Skala GSRS w praktyce to jest takie narzędzie, które wykorzystuje się do oceny rodzaju i skali objawów występujących u pacjentów. I co do zasady, im więcej punktów uzyska pacjent w tej skali, to wskazuje to o tym, że objawy są bardziej nasilone. W tym przypadku redukcja objawów z 19 na 6,8 wskazuje, że zaszła u nich naprawdę istotna poprawa. W praktyce zaobserwowano u nich znaczącą redukcję wzdęć, bólu brzucha, biegunek, zaparć oraz niestrawności. Ponadto u pacjentów doszło do znacznego zmniejszenia produkcji wodoru oraz metanu i w grupie spożywającej herbatę aż 88% pacjentów miało ujemny wynik testu oddechowego w porównaniu do zaledwie 4,2% w grupie kontrolnej. Całościowo te efekty wydają się być naprawdę obiecujące i popatrzcie, jeżeli teraz spojrzymy sobie na całkowitą redukcję stężenia gazu w grupie kontrolnej oraz grupie spożywającej herbatę, to ta różnica jest naprawdę ogromna. W grupie kontrolnej po 2 miesiącach był widoczny spory spadek w stężeniach wodoru, ale nie było tutaj istotności statystycznej. Natomiast popatrzcie na metan, w grupie kontrolnej doszło do aż trzykrotnego zwiększenia produkcji metanu. Czyli potencjalnie można powiedzieć, że część wodoru, gdzie odnotowano spadek, przeszła po prostu w metan. Natomiast teraz popatrzcie na grupę spożywającą herbatę. Mamy ogromne zmniejszenie produkcji wodoru oraz mniejszy, no i w tym przypadku też nieistotny statystycznie spadek stężenia metanu. Natomiast całościowo, łącząc wodór z metanem, mamy tutaj naprawdę ogromną poprawę. Z drugiej strony badanie to ma też swoje ograniczenia. Było ono przeprowadzone na zaledwie 49 osobach, czyli jest to stosunkowo nieliczna próba oraz grupa kontrolna nie otrzymywała żadnej interwencji, czyli nie możemy do pewnego stopnia wykluczyć efektu placebo u osób spożywających herbatę. Ponadto u osób, które piły herbatę, istnieje również pewne ryzyko biasu, gdzie te osoby mogły czuć się na przykład bardziej zmotywowane do tego, żeby wprowadzić jakieś inne zmiany w swoim stylu życia, w swojej diecie, które również mogły mieć częściowo wpływ na osiągnięte wyniki. Ponieważ jeżeli wiedziały, że są poddawane jakiejś interwencji, to jednocześnie świadomie mogły oczekiwać tego, że ich stan ulegnie poprawie, natomiast ta druga grupa, jako że nie otrzymywała totalnie żadnej interwencji, nie zaszły w ich życiu totalnie żadne zmiany, no to istnieje znacznie mniejsza szansa, że jednocześnie ta grupa wprowadziła jakieś dodatkowe zmiany w swoim stylu życia. Niemniej, nawet pomimo tych ograniczeń uważam, że wyniki są dość obiecujące, no i bardzo fajnie, że pojawia się coraz więcej badań, które wskazują na skuteczność czy też potencjał ziół w terapii SIBO.
W tym momencie też warto dodać, że liść oliwny był również testowany w dwóch innych badaniach klinicznych w połączeniu z liśćmi opuncji figowej, który znajdziemy chociażby pod postacią produktu MucoSafe, który jest również dostępny w jednym z polskich preparatów. No i co się okazało, to że mieszanka tych dwóch ziół znacząco zmniejszała dyskomfort żołądkowo-jelitowy, zwłaszcza łagodziła objawy refluksu żołądkowo-przełykowego, takie jak zgaga, odbijania, uczucie pełności czy cofanie pokarmu do przełyku. Natomiast do innych wstępnie udowodnionych korzyści, jakich można oczekiwać po suplementacji ekstraktu z liści oliwnych, należą obniżenie ciśnienia tętniczego krwi, redukcja cholesterolu całkowitego oraz lipoproteiny LDL, czy też chociażby poprawa kontroli glikemii. No i teraz, jeżeli chodzi o takie bardziej praktyczne kwestie. W kwestii dawkowania jest trochę problem, ponieważ w badaniach rozpiętość jest naprawdę duża i w zależności od schorzenia stosowano dawki od 500 do nawet 5000 mg dziennie. Natomiast w praktyce raczej stosuje się dawki między 500 a 1500 mg ekstraktu z liści oliwnych, standaryzowane na 5 do 20% oleuropeiny i ja osobiście poza te dawki raczej bym nie wychodził. Jeżeli chodzi o badanie, które Wam wspomniałem wcześniej, to tam nie był stosowany suplement, a była stosowana herbata zawierająca sproszkowane liście oliwne i ilość, jaką stosowano, to było 1,7 g suszu na 250 ml wody spożywane dwa razy dziennie. Jeżeli chodzi o przeciwwskazania, to na pewno warto zachować ostrożność u osób z niskim ciśnieniem tętniczym krwi, na przykład u osób przyjmujących leki na nadciśnienie, oraz zdecydowanie powinny unikać liści oliwnych kobiety ciężarne oraz karmiące piersią. Podsumowując, wstępne wyniki wskazują, że liść oliwny może stanowić ciekawą alternatywę dla terapii SIBO i może być w tym zaskakująco skuteczny. Oczywiście podkreślam, że ilość osób uczestniczących w badaniu była stosunkowo niewielka i nie było kontroli placebo, natomiast mimo to uważam, że wyniki są naprawdę obiecujące, a sama interwencja niedroga i łatwo dostępna. Bardzo cieszy również to, że pojawia się coraz więcej badań na temat zastosowania ziół w terapii SIBO. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie widział mojego wcześniejszego materiału na temat berberyny, to zachęcam, aby cofnąć się kilka postów wstecz i zapoznać się z materiałem. To by było na tyle. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz, czy może stosowałeś kiedyś liście oliwne, czy to w postaci herbaty, czy to w postaci suplementu. Jeżeli tak, to jakie były efekty w Twoim przypadku? A jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, zasubskrybuj mój kanał, a jeżeli interesują Cię rzetelne treści na temat jelit, to zapraszam na mojego bloga www.michalandrulewicz.pl oraz na mojego Instagrama opanuj_SIBO. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.